Te rośliny trafiały do Korei, ale wcale nie zostawały na lokalnym rynku. Tylko trafiały tam na przykład do szkółek czy do sklepów, gdzie pracowali faktycznie no, eksperci, którzy byli w stanie te rośliny tak o nie zadbać, że stawały się jeszcze bardziej atrakcyjne. Pewnego rodzaju były to po prostu pralnie roślin, tak?
Mhm.
Jakby no, były przystankiem na trasie całego tego przemytu. W każdym razie one zostawały na przykład przez tych ekspertów wypucowane po to, żeby je dalej sprzedać. I sprzedawano je do innych krajów azjatyckich, jak na przykład do Chin czy Japonii, ale również do Europy i co bardzo ciekawe też do Stanów Zjednoczonych. I dlaczego mówię, że bardzo ciekawe? No bo jeszcze zanim mówiliśmy na przykład o chilijskim Copiapoa, albo zanim mówiliśmy o tych konosach z R P A, no to bardzo słynną historią była kradzież czy przemyt Dudlei z Kalifornii.
No tak.
I co odkrył Jared, i o tym pisze w swojej książce, to że część z tych Dudley z Kalifornii trafiała faktycznie do Korei Południowej. No była tam też zainteresowana publika, powiedzmy. Część z tych Dudley została już w Korei, ale część wróciła po takiej wypraniu właśnie w Korei z powrotem do Stanów Zjednoczonych.
Mhm.
Tylko że oczywiście już z innym paszportem.